Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie fantastyczną zupę z marchewek. Zupę krem oczywiście. I powiem Wam tak, to będzie najbardziej marchewkowa zupa, jaką kiedykolwiek w życiu jedliście. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebne oczywiście pęczek marchewek, ale to jeszcze nie wszystko. Ja tutaj wycisnąłem sobie sok w sokowirówce z jednego pęczka marchewek i oczywiście z jednej pomarańczy, bo pomarańcza fajnie się komponuje z marchewką. No i teraz przygotujemy sobie podstawę. Ważne jest to, żeby skarmelizować te marchewki, przez co nasza zupa będzie miała o wiele więcej smaku. Słuchajcie, do garnka wrzucamy tak, dwa ząbki czosnku. No i oczywiście dość dużo masła. I musimy sobie to wszystko roztopić. Tu jest 1/3 kostki masła. Tak więc naprawdę dużo, ale masło da nam fantastyczny smak i kolor przede wszystkim. Tak, słuchajcie, 3 małe, świeże cebulki do tego. Tak, możemy sobie to pokroić tak jak chcemy. Tutaj nie ma żadnych takich, żadnego ograniczenia, bo to będzie zupa krem oczywiście. Tak więc wrzucamy tą cebulę tutaj i przechodzimy do marchewek. Tak, musimy sobie je obrać. Jak zacznę obierać marchewkę, to za chwilę mój piesek się pojawi, bo Bazylka uwielbia marchewki. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak Bazylka je marchewkę, to wejdźcie na jej Instagrama, zapraszam, Bazylia24, ona tam je wszystkie marchewki. O, patrzcie, jest Bazylka. Chcesz marchewkę? Szczeknij. Pięknie, dobry pies. Dobra, zostawcie mnie na chwilę, bo ja muszę oddać haracz Bazylce. No nie? Bazi? Masz marchewkę, masz? Idź. A i pamiętajcie, żeby to cały czas mieszać. Marchewka jest umyta, marchewka jest już pokrojona, więc możemy ją wrzucić tutaj do naszej cebulki. I słuchajcie, na delikatnym ogniu. Ja jeszcze zmniejszę ogień, bo jest troszeczkę za bardzo, temperatura jest za wysoka. Chodzi o to, żeby masła nie spalić, a żeby te marchewki nam się skarmelizowały, żeby oddały ten cały beta-karoten, który w sobie mają. I co ja sobie zrobiłem? No bo oczywiście poświęciłem wszystkie marchewki do przygotowania mojej zupy. To jak już obrałem marchewki, to jeszcze zrobiłem sobie takie wstążki marchewkowe. To posłuży nam do dekoracji. Tak więc teraz czekamy około 15 minut, aż nasze marcheweczki się skarmelizują.
Po 15 minutach marchewki są już skarmelizowane i w tym momencie możemy dodać wszystkie przyprawy. I dodajemy tak, rozmaryn, bo rozmaryn fantastycznie się komponuje nie tylko z marchewką, ale też z dynią. To są bardzo podobne zupy, jeżeli byśmy zrobili. Słuchajcie, do tego dajemy szczyptę chili. Chili nada nam tutaj nie tylko koloru, ale też doda fajnego kiku takiego. Jak był rozmaryn, to jeszcze tymianek. Też nie za dużo, pół łyżeczki i mój ulubiony imbir, bo imbir jest taki bardzo cytrynowy. Też pół łyżeczki. O tak. Ta zupa musi mieć charakter, musi być lekko pikantna, musi być słodka od marchewki, od pomarańczy. No i jeszcze dodamy trochę soli. Dobra. I tyle nam tu wystarczy. Tak. Skarmelizowane, fantastyczne marchewki z przyprawami już czekają na sok, który wlewam bezpośrednio. Sok marchwiowo-pomarańczowy. I do tego dodaję tyle samo wody, co dodałem soku. A to wszystko po to, żeby ta woda odparowała, żeby te marchewki skarmelizowane zmiękły i to wszystko niech nabierze smaku. Dobrze, w tym momencie gotujemy i czekamy na efekt, kiedy marchewki będą mięciutkie. Po około 20 minutach gotowania się naszej zupy marchewki są już skarmelizowane, więc możemy przystąpić do mielenia. Mielimy to na gładką masę. Możemy wyłączyć to wszystko też, aż powstanie nam fantastyczny, aksamitny krem. Zupa jest już gotowa. I słuchajcie, ja sobie do tego przygotowałem warzywa. Tutaj możecie zrobić takie spaghetti, albo możecie też tak samo jak ja przy użyciu obieraczki obrać sobie. Później to solimy i skrapiamy albo octem jakimś takim delikatnym winnym, albo sokiem z cytryny. Wtedy łatwiej nam to będzie się zwijać i nam nic nie popęka. Ta cukinia i ta marchewka stanie się taka elastyczna. Ja sobie tutaj przygotowałem właśnie do ozdoby takie rzeczy. Wlewamy trochę zupy, nie za dużo. To nie jest jakaś tam zupa, gdzie tego potrzeba naprawdę dużo. To jest tylko taka zupa degustacyjna. No i układamy sobie kawałki właśnie tych naszych pięknych warzyw. Marchewki, cukinii, bank. Niech to się pokaże. O, gdzie niegdzie. Tutaj, tutaj. Świetnie to wygląda. Te warzywa też dobrze się z tym komponują, bo są chrupiące. I tak pozwijane możemy tutaj włożyć.
Pięknie. Do tego odrobinę świeżej kolendry. Gdzieniegdzie, bo kolendra też fantastycznie się komponuje w takiej właśnie zupie. Ta zupa jest ogólnie słodka, ale też jest lekko pikantna. No i jest taka bardzo pomarańczowa w smaku. Tak więc słuchajcie, ja się już zabieram do jedzenia. Moja zupa jest udekorowana. Możemy jeszcze na to dodać odrobinę oliwy z oliwek. Nie za dużo, troszeczkę. O tak. I to już możecie podawać. Przygotujcie sobie taką zupę z marchewki. Ja tutaj specjalnie nie dodałem śmietany, żeby zachować właśnie smak tej naszej polskiej, młodej, wiosennej marchewki. Dziękuję bardzo. Ja Wam życzę smacznego, a Wy przygotujcie sobie taką zupę pełną zdrowia u siebie w domu. Do zobaczenia. A jak smakuje? Niesamowita.